Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika, w dzisiejszym odcinku będę wybierać pięć matching stylizacji zarówno dla mnie, jak i dla mojego narzeczonego Karola. Pójdziemy do sklepu i razem zrobimy taki jesienny przegląd sieciówek oraz zakupy. I później pokażę Wam pod koniec odcinka stylizację na różne okazje. Pierwszy sklep, czyli Bershka klasycznie. Zaczynam sobie od męskich rzeczy. Dzisiaj największym wyzwaniem są rzeczy tak naprawdę dla Karola. Ja mam już sporo rzeczy kupionych na jesień, bo już zrobiłam sobie taki wstępny przegląd sieciówek, ale oczywiście też część sobie dokupię. I też chciałabym, żeby te rzeczy były takie, wiecie, dopasowane, żeby zrobić takie matching outfits. Karol powiedział mi jedno. Niech będzie luz, żeby była wygoda. No i uwaga, uwaga, to właśnie nam podpowiada ten sezon, bo wszystko jest luźne, już nie ma obcisłych rurek. I teraz zauważyłam właśnie takie czarne spodnie, zobaczcie. Fajne, wydaje mi się, że mogą, mogą mu pasować. Biorę mu takie beżowe, luźne spodnie i te też weźmiemy mu. Te spodnie mi się też podobają, są fajne. Będzie przymierzał wszystko w domu, najwyżej będziemy wymieniać. Moja zasada yy, taka klasyczna. Biorę wszystko, co mi się podoba, później będę sobie robić selekcję, coś co mniej, coś co bardziej. Ta bluza też jest fajna, podoba mi się. W ogóle dajcie znać, czy wy, chłopaki, lubicie nosić sobie biżuterię. Ja na przykład lubię, jak chłopak ma biżuterię. Ostatnio Karolowi y, właśnie dałam taki nieśmiertelnik i on powiedział, że nie będzie w tym chodził. Dobra, M K, bluza. Myślę, że on będzie miał M K akurat bluzę, nie S K. Zazwyczaj sobie jeszcze robię tak, że sobie robię zdjęcia danych rzeczy, żeby później sobie ustawiać to jako stylówki, albo na przykład nie kupuję tego od razu, tylko wracam sobie po tą rzecz do danego sklepu. Są takie czarne spodnie. I te są fajne. Kosztują tutaj sto dziewiętnaście złotych. Ten look mega mi się podoba i tamte spodnie zielone, beżowe i brązowe. Wszystkie trzy pary są ekstra. Rzeczy dla Karola już mam wybrane, teraz idę sobie je przeglądać jeszcze raz, żeby zobaczyć, co faktycznie wybrałam i które rzeczy są najfajniejsze. To jest must have, to muszę na pewno wziąć. Karol ma też takie beżowe bluzy, więc myślę, że to będzie super. I te spodnie kosztują sto sześćdziesiąt dziewięć złotych. Są jeszcze zielone. Mamy takie jeansy i one są bardziej zwariowane. Następne spodnie to takie czarne z przeszyciami. Dodatkowo jeszcze płaszcz i bluzę zwykłą taką szarą, trzy golfy. Kolejnym sklepem jest Zara. Oczywiście tutaj pewnie będzie mnóstwo fajnych rzeczy. Ja uwielbiam kolekcję męską w Zarze. Jest totalnie ekstra. Ale widać różnicę też wiekową, że tutaj są zazwyczaj takie rzeczy dla starszych osób, dla takich bardziej dojrzałych, ale naprawdę można znaleźć super perełki. Eleganckie, ale wygodne spodnie. Do tych golfików moim zdaniem super. Taka oversize'owa, szalona jest totalnie, ale bardzo mi się podoba. Szybkie podsumowanie, co mam. Mam bluzę beżowa, biała i brązowa. Wszystkie są troszeczkę inne, ale wydaje mi się, że wszystkie będą fajnie fitowały z tymi spodniami, które udało mi się znaleźć w Bershce. dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Mam taki komplet dresowy, on jest z zupełnie innego materiału, takiego bardzo przyjemnego, takiego swetrowego. I taki cały zestaw kosztuje około dwieście czterdzieści złotych. Dwie pary takich spodni półeleganckich, bo one są bardzo wygodne, można je nosić nawet do zwykłego t-shirtu. Ja wzięłam do tego taki zwykły t-shirt z długim rękawem i to już będzie fajnie wyglądać, jakieś czarne trepy i będzie super. Komplet dresowy, czarny bluza i dresy oraz takie beżowe spodnie.
Bezrękawnik będzie fajnie wyglądał nawet z takim z long sleeve'em. Do brązowych spodni z Bershki myślę, że zarąbiście będzie pasować taki kożuszek od trzystu. I do tego jeszcze wzięłam taką kurtkę awaryjnie, gdyby Wiśni się nie spodobała tamta kolorowa. Jeżeli chodzi o dział damski, no to już oczywiście widzimy swetry. Najlepsze jest to, że w ubiegłym roku w ogóle już miałam zrobione spodnie. Jedna nogawka miała być beżowa, druga miała być czarna. Finalnie zobaczyłam to w Bershce i zrezygnowałam z tego pomysłu, żeby nie było. I teraz ten pomysł przerzucił się na swetry. Ostatnio bardzo mi się podobają ten garniturowy styl, nawet ten garnitur w połączeniu z beżową bluzą byłby totalnie top, właśnie w stylu tej Hailey Bieber. Jestem na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewna, że moja mama miała praktycznie identyczne, nawet te same guziki, takie właśnie mieniące się w swojej szafie. Dajcie znać, czy kojarzycie, bo wydaje mi się, że te guziki również wróciły. Ten sweterek kosztuje tutaj sto trzydzieści dziewięć złotych. Ja jestem zakochana totalnie w tych mieniących się torebkach. Jest ich mnóstwo. Oczywiście tutaj inspiracją jest Prada, która weszła z tymi ich klasycznymi torebkami właśnie w świat błysku. Te torebki kosztują tutaj około sto dwadzieścia złotych, ale są tutaj jeszcze takie. Ja właśnie sobie zamówiłam tą, one kosztują tutaj dwieście pięćdziesiąt złotych, ale są przepiękne. Zobaczcie, całe się mienią. Jeans jest bardzo widoczny w sieciówkach i tak samo jest w Zarze. Właśnie jest zawsze mnóstwo fajnych jeansów, które można sobie dobrać do konkretnego typu sylwetki. I teraz nie tyle są spodnie jeansowe, na przykład ja jestem totalnie fanką takich, czyli tutaj są dopasowane w pasie, ale luźne nogawki do ziemi, często też właśnie z tymi dziurami na kolanach, chociaż już od tego się trochę odchodzi. Teraz jeszcze są dodatkowo jeansowe kurtki, jeansowe topy, gorsety. Jestem totalnie zakochana w tej w tej kurtce. Często patrzcie na to, czy to ocieplenie w tym środku faktycznie jest, czy na przykład już się przerywa na, na rękawach, a tutaj w całej tej kurtce jest ocieplenie, co jest bardzo fajne. Ta kurtka też jest mega i bardzo mi się podoba, kosztuje tutaj dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Kurtka, która już przewija się od dwóch lat i jest totalnym hitem sprzedażowym, ona kosztuje tutaj trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i jest naprawdę cały czas yy, z kolejną zimą wystawiana na półki. Mokasyny. Teraz jest ich mnóstwo, <laughs> są w praktycznie każdej sieciówce. Mi osobiście bardziej podobają się takie basicowe mokasyny, czyli bez dodatku żadnych takich dodatków i świecidełek. Swetry, ojej, ten jest przepiękny. Fajnie, że jest tak, zobaczcie, zróżnicowany, yy, że tył jest troszeczkę dłuższy niż przód, co fajnie właśnie będzie wyciągać tą sylwetkę. Te topy bardziej kojarzą nam się z latem, ale fajnie, że dodali dodatkowo inne kolory. Te, te topy widziałam początkowo tylko w Bershce, a teraz są już wszędzie i kosztują tutaj dwadzieścia dwa złote. Te buty mam i polecam do takich szerokich jeansów, nawet żeby było widać troszeczkę. Jeżeli chodzi o wygodę, to polecam do nich ubrać troszeczkę grubszą skarpetę, bo lubią obcierać z tyłu. Ładna, classy sukienka. Tutaj kosztuje sto trzydzieści dziewięć złotych. O, mega mi się podobają takie koszulki z takim mini kołnierzem właśnie w prążki. One fajnie też wyglądają do takich właśnie luźnych spodni, do tych takich eleganckich. Podsumowanie szybkie, co udało mi się znaleźć fajnego w Zarze. Bluzy. Brązowa kurtka z kapturem, do dresów, fajne bez kaptura, zarówno czarne, beżowe. I jeszcze jest taka do zestawu spodnie w tym samym kolorze. Sukienka w bardzo, bardzo, bardzo modnym, stonowanym kolorze. Oho, Tego właśnie nienawidzę, jak dziewczyny przymierzają. Taki podkład czy puder ciężko schodzi z ubrań. Spódnice, spodnie, takie bardzo, bardzo, bardzo króciutkie, ale one w taki, do takich butów za kolano, czy nawet takich botków jesiennych będą super wyglądały. Do tego taka koszulka z dekoltem i koszula taka ścięta. I dwa moje must have na jesień, czyli kurtka, taka ocieplana w środku oraz sweter. I on jest fajny, dlatego że jest krótszy z przodu, a dłuższy z tyłu, co będzie fajnie wydłużało sylwetkę. Bardzo mi się podoba i ma super mięciutki materiał. Kolejna sieciówka, czyli Pull and Bear. Powiem Wam szczerze, że już dawno nie zaglądałam tutaj do sklepu sezonalnie na Pull and Bear. Jestem mega ciekawa, bo na wstępie już zobaczyłam fajne rzeczy. Ta ładna też kurtka, taka beżowa, ale fajna. Podoba mi się ta bluza. M K sto dziewiętnaście złotych. To są właśnie spodnie, o które mi chodziło, czyli te eleganckie. Co prawda one wtedy nie miały takich sznureczków. Teraz już dodali te sznurki i one tu kosztują sto trzydzieści dziewięć złotych. Ja mega lubię Karola w takich właśnie jasnych kolorach, bo on ma taką ciemniejszą karnację i to bardzo mu fajnie podpija to i, i ładnie wygląda w takich jasnych. M K sto trzydzieści dziewięć złotych. Jeżeli chodzi o dział damski, to od razu na wstępie rzuciły mi się te spodnie typu Hailey Bieber. I chyba sobie właśnie wezmę takie spodnie. Beżowa bluza w połączeniu z takimi spodniami bardzo fajnie wygląda. Tutaj macie tą samą propozycję w Bershce praktycznie i tutaj też tą samą cenę. No asortyment w sieciówkach jest teraz bardzo podobny. Ale tutaj są fajne takie bezrękawniki z ekoskórki, zobaczcie. Ten czarny bardzo fajny, bo zazwyczaj spotyka się, że są właśnie materiałowe albo są takie przydługawe, a ten jest fajnie taki dopasowany i jest krótszy. Fajne dżinsy, bardzo fajnie skrojone i zobaczcie, one są tutaj dopasowane, a są takie luźne nogawki, ale też nie za luźne, przez co będą fajnie wydłużały nogi. I tutaj kosztują sto trzydzieści dziewięć złotych. Krótsza wersja i tańsza wersja kurtki z Zary, to możecie ją znaleźć tutaj w Pull and Bear za sto trzydzieści dziewięć złotych. I jest też wersja beżowa. Jeżeli chodzi o damskie rzeczy, to wybrałam te spodnie w połączeniu na przykład z takim zwykłym białym proszkowaną koszulką. Ona tu kosztuje trzydzieści dziewięć złotych, więc się je opyla kupować. No i jeszcze znalazłam sobie dres granatowy. Zobaczymy, daję szansę. Teraz jesteśmy w H i M, są płaszcze. Nie wiem nawet, czy ten nie jest fajniejszy płaszcz niż ten, który był początkowo w Bershce, bo ten w Bershce ma takie bardziej mieszane kolory. I dlatego też robię sobie specjalne te zdjęcia, żeby później sobie to wszystko podsumować. Biorę, bo jest fajne. Zobaczymy, jak później się okaże. Ten golf, mega ładny kolor ma. dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Ej, dobra, ta też mi się bardzo podoba i ten sweter jest bardzo fajny. sto czterdzieści dziewięć złotych. Tutaj wydaje mi się, że znalazłam najfajniejsze rzeczy z wszystkich sieciówek do tej pory. Koszula mi się bardzo podoba w kratę, dosyć ciepła i zobaczcie, to nawet może pełnić już taką pełną stylizację. Do tego znalazłam jeszcze inny płaszcz i ten chyba podoba mi się bardziej niż w Bershce. Taki brązowy golfik Zupełnie inny typ dresów, czyli taki z kieszeniami, ale wydaje mi się, że te akurat dresy mogą się Karolowi spodobać. dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Teraz czas na damską wersję H i M i tutaj od razu mi się spodobało na wejściu takie wielgachne swetry. Zobaczcie, jakie one są grube, ale będą mega cieplutkie i muszę się teraz zdecydować na jeden kolor. No dobra, chyba wezmę ten. Tutaj jest ta strona H i M i eleganckie rzeczy w stylu basic. Takie swetry rozpinane też są teraz bardzo modne. Można je nosić też rozpięte. Zarzucacie sobie do jakiegoś topiku. Zdecydowanie ten dekolt mi się bardzo podoba w tym swetrze. Ale tutaj hitem, jeżeli chodzi o H i M, jest ta koszulka. Ona jest hitem sprzedażowym, już jej nie ma praktycznie nigdzie. Ona ma takie y, rozkloszowane rękawy. Dodatkowo ma taki ładny dekolt, ładnie ma wycięte. Jest taka subtelna, elegancka, ładna i jeszcze w kolorze brązowym, który jest totalnie teraz hitem tego sezonu. Kolejna Stradivariusa. Ale tutaj akurat będą tylko rzeczy damskie, bo Stradivarius jeszcze nie produkuje żadnych rzeczy męskich. Więc tutaj już dobiorę sobie jakieś rzeczy pod moją stylizację. Oczywiście w całą stylizację, efekt później tych stylizacji i co konkretnie wybrałam z danego sklepu zobaczycie w dalszej części filmu. Ja już mam wybrane rzeczy dla Karola i skompletowałam już tego outfity. Łącznie kupiłam trzydzieści dwie rzeczy i zapłaciłam ponad cztery tysiące. Tutaj znajdują się już przygotowane stylizacje dla Karola. Czas, żeby zobaczyć jego reakcję. Gotowe?
No.
Dobra, no to dawaj. Takie rzeczy.
Uuu, ale mi się to już tak rzuciło w oczy, to jest mega fajne.
Tak? A właśnie mega się martwiłam, że, że Ci się to nie spodoba i że nie będziesz się w tym chodzić, a mi się to bardzo spodobało.
No. Nice, no to jest mega mocne.
Nawet...
No fajnie, fajnie, nie mogę się doczekać, fajnie będzie.
Tak? Wypośrodkowałam te rzeczy tak, żebyś faktycznie w nich chodził. W sensie, wiadomo, że była skórzana kurtka albo jakieś inne rzeczy, które też mi się podobały, ale stwierdziłam, że najbardziej pod Ciebie to chcę, wiesz, ogarnąć.
Więc zobaczymy, jak będzie z kwestią wygody, bo to jest u mnie priorytetowe.
No właśnie, Karol, Karol mówił, że musi być wygodnie.
Czy w to trafiłaś? <laughs> To ciężko ci będzie trafić, no bo nie mogłaś przymierzyć na siebie, nie?
Tak, i nie wiem właśnie, jak będzie z rozmiarem.
No.
Zaczynamy od pierwszej stylizacji i są różne, bo tutaj będziemy mieć matching pięć outfitów.
No.
Zostańcie do końca, żeby to zobaczyć, będziemy wtedy się przebierać i ja też będę na siebie tak.
A bo ty sobie wziąłaś też do meczu, to żeby...
Tak, część z mojej szafy, część kupiłam, ale chciałam, żeby to były wiele rzeczy, które są aktualnie też w sklepach, żeby Wam też polecić niektóre rzeczy i będzie takie couple matching outfits, ale Ty masz zdecydowanie więcej niż pięć looków.
Okej.
Dresy do montażowni, proszę bardzo.
Fajnie taką babę mieć, co? Co ci chodzi? Patrz! Ona sama tu weszła?
O kurcze! Burza pierwsza raz po schodach weszła. Patrz! O Jezu!
Patrz!
Super!
Tak, brawo!
Tak!
Burza dzielna taka!
Brązowy outfit, dlatego że ten brązowy kolor dalej króluje i będę nadal królował jeszcze w przyszłym sezonie. I masz dresy do montażowni. I żeby było Ci też ciepło, to jest taki polarek.
O. Polarek sztos jest.
Już jest teraz no czasami trzynaście, nawet jedenaście stopni, a Karol chodzi w krótkim rękawku do samochodu. I teraz, żebyś właśnie się nie przeziębił, żebyś już uuu!
Wszystko dobre jest.
Tak?
No.
O!
Polar jest taki y, sporawy, ale jak jest bluza, to on jest już w sam raz.
No właśnie, bo ja chciałam go teraz, wiesz, że zima, to żebyś miał po prostu pod, na coś jeszcze założyć, nie?
No. Nie, bardzo fajnie. Mega mi się podoba.
Ładnie wygląda. Kolejna stylizacja, czyli stylizacja Elegancka. Mamy dwie alternatywy. Takie eleganckie spodnie, ale one są fajne, bo zobacz, są na gumce i są takie dosyć wygodne. Do tego zwykła koszulka z długim rękawem, żeby po prostu było tak, wiesz, elegancko, ale jednak tak normalnie.
No.
Do tego taki sweterek i do tego kupiłam Ci płaszcz, bo Ty nie masz płaszcza żadnego.
Mhm.
Tu miałeś chyba taki czarny.
Miałem płaszcze, ja je poddawałem wszystkie.
No właśnie.
Bo ja w nich nie chodziłem nigdy.
No.
Bardzo jest ładny, ale ja nie chodzę w płaszczach.
No to może zaczniesz. <laughs> Gotowy?
No. Tak wyglądam.
Uuu.
No, no nie mój styl w ogóle, w ogóle, w ogóle nie mój styl, na bank nie będę chodził.
Mi się podoba właśnie.
Nie czuję się w tym dobrze. A koszulka jest fajna, tylko że on, mam, patrz, jak zdejmę, to mam wrażenie, że jest trochę za duża. Kurde, wydaje mi się, że jestem za chudy, żeby mieć takie oversize. No zobacz jak tutaj, widzisz?
Faktycznie może do, do tego outfitu koszulka powinna być mniejsza, a przymierz ze swetrem.
Dobra, ja się przebrałem w sweterek, ale w ogóle zapomnieliśmy powiedzieć cokolwiek o spodniach, bo mega fajne są.
Spodnie są super, a pokaż jaki masz w kroku. No i właśnie, widzisz, są takie na gumce i jeszcze dodatkowo możesz sobie je tak zasznurować. No i teraz ubierz płaszcz, bo moim zdaniem wyglądasz super.
No. Sweterek spoko, ale płaszcz no, no, no.
Mi na przykład się bardzo podoba i uważam, że do eleganckiej stylizacji jak najbardziej płaszcz pasuje i na przykład, no mi się bardzo podobasz też w te, takim wykonie. Kolejna stylizacja y, właśnie jest z doborem tej kurtki. To jest kurtka, y, taka, taki kożuszek i on jest bardzo ciepły, bo tamten kożuszek nie miał wypełnienia w środku, a ten ma wszędzie wypełnienie. Czyli jakby jest też na rękawach ten kożuszek i tak dalej. Więc do tego kożuszka mam dwie propozycje.
No.
Pierwsza propozycja, czyli taki t-shirt brązowy i beżowe, beżowe spodnie, one też by pasowały w sumie do tego płaszcza.
O, to będzie mega mocne.
I do tego zielone spodnie z taką beżową bluzą.
To tak pasuje? Zielone? Do takiego?
Tak, tak, pasuje, tak.
To jest chyba mój ulubiony.
Tak?
Mega fajny to jest outfit, no. Dobra. Hello.
<laughs>
Co?
Ładnie, ładnie.
Co to za śmiech? Czemu mnie wyśmiałaś?
<laughs> No bo zrobiłeś takie elo i tak.
Nie, ogólnie spodnie są za duże.
Ale one mają takie być, teraz jest taka moda.
No ale mogły być jeden rozmiar mniejszy.
Ale do tego bardzo e, chciałam ci znaleźć, żeby takie, wiesz, wielkie buty, takie terepy po prostu, żebyś mógł. Ale już przypomniałam sobie później, że ty masz Timberlandy. I możesz do Timberlandów właśnie ubierać takie te i będziesz miał taki luz i sobie będziesz w zimie chodził.
No.
Ogólnie bardzo ładnie wyglądasz, tylko y, kwestia, kwestia dobrania tych dobrych spodni. Powiedziałam Karolowi, że mu przygotuję po prostu outfity, zdjęcia, już mu porobiłam, żeby móc mu powiedzieć, co jest na jaką okazję, bo Karol zawsze mówi, że on nie wie do końca, jak to dobrać, yy, nie wie, co ma w tej szafie, więc po prostu mu chyba wydrukuję takie zdjęcia, że to na, to na obiad, to na luźno, to na, na randkę. Uuu, i to jest super.
Serio? A mi w ogóle te spodnie nie pasują.
Ej, zarąbiste te spodnie dla Ciebie. Bardzo mi się podobają.
Serio?
Mega fajnie wyglądasz, są takie totalnie luzackie. Teraz się takie, kochanie, nosi spodnie, takie właśnie, żeby był luz, pokażę Ci tutaj w tym. No, dobre są. No i teraz mamy kolejną stylizację, kolejny kożuszek i kolejne luźne spodnie.
Kolejny kożuszek. O kurde, jakie szerokie.
Nie, za, za duże wszystko jest na mnie, <laughs> wszystko jest za duże.
No nie, te, <laughs> te spodnie do Ciebie nie pasują.
<laughs> Nie no, ta stylóweczka ogólnie bym ocenił tak, że polarek spoko, wiadomo, koszulka bo też fajna.
Teraz mamy kolejną stylóweczkę, czyli kolejne parę dresów. Mamy z bluzą bez kaptura i z bluzą z kapturem. Do tych dwóch par pasuje ta kurteczka.
Ula la la la.
Masz tak.
Ogólnie nie, bardzo fajnie, to jest bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba. Całość, tylko po prostu spodnie są za duże.
No to się wymieni te spodnie, to się nie...
A, a, a tak, no to reszta jest mega fajna, ta kurtka fajna. Mega fajne. Ale zobacz, no i węższe są te, te dresiki też.
Ale ten jest taki eleganckie bardziej są.
Fajnie to siedzi, mega mi się podoba, no.
Ładnie, fajnie. I teraz zdejmij tą kurtkę, bo do tego jest jeszcze jedna alternatywa, czyli bez rękawnik.
Uuu.
Fajne, tak trochę wygląda, jakbyś szedł na grzyby, ale mega elegancko.
Nie, bardzo fajne, fajne.
Bardzo fajnie. Dobra, dresiki mamy, no to teraz y, mamy spodnie, jeansy, long sleeve i taka koszula z kratem. Taka też ciepła, ciepła.
No.
<laughs> No dobra. Uuu, mega fajne.
Właśnie kiedyś taką miałem też, ale jaśniejszy, nie? Kolor. I w niej w ogóle nie chodziłem. Ta jest ciemniejsza, wydaje mi się, że nawet mi się bardziej podoba.
No to teraz mamy kolejną stylizację. Kolejne szerokie spodnie, takie. One są bardzo podobne do tych beżowych. I do tego mamy taką szarą bluzę.
Dobra, jestem z burzą, pasuje do mnie.
Uuu! Ej, mega fajnie.
Tak?
Ja, szczerze, nie byłam na początku tak do końca przekonana z wszystkich tych stylizacji. Miałam takie coś, że ta jest taka trochę taka, taka no nie, niedopełniona. A bardzo fajnie wyglądasz. Zarobiście moim zdaniem.
No, ale nie są za duże te spodnie.
Nie! To kolejna stylówka, bardziej szalona i tutaj mamy do tego takie jeansy i tutaj się już dużo dzieje, więc dobrałam do tego po prostu biały long sleeve.
Co jest kolejne? Ej, no fajne. Dobra, spodnie to mi spadają z dupy, o, ale tak mogę. Jak skate, o.
Wyglądasz teraz jak Tyga.
Tak, o. Fajne mega są te spodnie, tylko kurcze są za duże.
Mamy kolejną stylizację na wygodniaka, czyli dresy z takimi kieszeniami, takie bardziej chyba eleganckie. I do tego fajnie będzie, jak ubierzesz sobie ten bezrękawnik, bo to będzie fajnie ze sobą, wydaje mi się, że
Dobra. Witam serdecznie.
Uuu! Ej, dobra.
Te spodnie fajne, tak, bez rękawnik jest kozak, mega fajny, ale yy, koszulka fajna ma materiał, tylko zobacz, jak ściągnę, tak dziwnie się ona zachowuje trochę, widzisz? Tutaj tak odstaje jakoś tak, przedostatnia.
Ostatnia stylizacja, bo no w sensie przedostatnia, no bo w sumie z tych, z tych rzeczy można zrobić dwie stylizacje, czyli takie same spodnie, jak pamiętasz, pochwaliłeś te brązowe.
Eleganckie dresy i tak właśnie trzeba żyć.
Biały golfik do tego i do tego możesz ubrać y, to jako jedna stylizacja, a później dobierz sobie to z tym golfikiem szarym i do tego ten bezrękawnik.
To już wezmę. Dobra. Tak to wygląda.
U, ładnie.
Tak?
No.
No nie wiem, nie jestem przekonany. Spodnie oczywiście bardzo fajne, spodnie mega fajne, ale ten golf taki cienki. Zobaczymy ten szary.
No dobra.
Hello.
Uuu.
<laughs>
<laughs>
Już na przykład, nie wiem, mi się dwa razy bardziej podoba ten niż tamten biały. Ten biały jakoś tak dziwnie pokazywał wszystko, czego bym nie chciał, żeby pokazywał. Tak.
Okej.
A ten jakoś tak fajnie.
No to mamy wszystkie stylizacje już przymierzone.
W ogóle dziękuję bardzo, bo mega, mega się tutaj widzę postarałaś i zarąbiste rzeczy wybrałaś.
Dzięki.
Także jaram się bardzo, będę miał sobie nowe rzeczy do chodzenia.
Czy jest coś, co wiesz, że na pewno nigdy nie ubierzesz?
Czarna bluza, bo mama ekipa donosi i wolę w swoich chodzić. Biały golf, nie siedzi po prostu mi. Spodnie na ziemniaki. Nie wiem, są za wielkie.
No.
No i powiem Ci szczerze, że jeszcze bym wziął płaszcz, ale zostawię go, żebyś miała Ty tutaj też coś takiego dla siebie z tego wszystkiego. W sumie tyle.
Tak?
No.
Ej, no to, to dobrze. Teraz musimy wybrać pięć najfajniejszych stylizacji, które zaraz odtworzymy, takich pięć looków, które po prostu będziemy mieć takie razem, wiesz o co chodzi? Takie couple, couples yy, outfit.
Aha, ale... A jeszcze, proszę Państwa, co jest moim zdaniem najfajniejsze, jest top jeden dla mnie, mega fajne.
No.
Te spodnie mi się też mega podobają, ale też mi się mega podobają te spodnie, tylko bym troszeczkę rozmiarami, bo chyba tam było coś z rozmiarem nie tak. A no i w sumie to, co mam na sobie, w sensie ten y, bezrękawnik. I na y, ostatnim miejscu w topce, bo top pięć mamy, to piąte miejsce jest to.
Wybraliśmy już sześć najfajniejszych outfitów, które będziemy razem matchować. Karol już jest ubrany, ja się przebieram i zaraz zobaczycie, jak będziemy wyglądać.
Do just what you want. You're the one I trust, and I always be around when I need some loving, baby.
Nie ma sprawy.
Bardzo dziękuję, mega fajnie tutaj przygotowałaś to wszystko.
Nie ma sprawy.
Będę miał dużo nowych stylizacji i będziemy mieli też matchingowe, więc fajnie, mega fajnie.
Jeżeli Wam się również podobał ten odcinek, zostawiajcie koniecznie łapeczki w górę. Mi się bardzo podoba, jak teraz wyglądasz i mam nadzieję, że będziesz chodził w tym wszystkim. Subskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Cześć!